Jacek Lewandowski, trener żeńskiej sztafety cztery razy sto metrów, która, przypomnijmy, podczas Mistrzostw Europy w Barcelonie zdobyła brązowy medal. No i trener też naszego najszybszego sprintera Dariusza Kucia. Jak wyglądają te przygotowania w sezonie olimpijskim? Zaczęliście je no, mocnym postanowieniem, żeby i Darek indywidualnie, ale i przede wszystkim sztafeta dziewczyn wystartowała w igrzyskach i to na wysokim poziomie?
Znaczy, no na pewno. Gdy Darek będzie biegał szybko, to i sztafeta będzie biegała szybko. Tak samo jest u dziewczyn. Jeżeli dziewczyny indywidualnie będą biegały szybko, to jest szansa, że w sztafecie również będzie dobry rezultat. Chociaż ten sezon pokazał paradoksalnie, że dziewczyny robiły rekordy życiowe. Weronika Wedler, Marta Jeszke, Anka Kiełbasińska, Marika Popowicz na swoim poziomie, można powiedzieć. A sztafeta nie zmieniła w Daegu. No ale byliśmy po prostu trafieni tak przez kontuzję, że trzeba było zmieniać w ostatnim momencie pięćdziesiąt procent składu sztafety, więc wyszło jak wyszło.
To będzie sztafeta, no rzeczywiście, jeśli wszystkie dziewczyny będą zdrowe, jeśli się poprawią, to to będzie sztafeta, która rzeczywiście będzie mogła tam coś namieszać, prawda? Jeśli chodzi o, o żeński sprint. No taką nadzieję mieliśmy po tych Mistrzostwach Europy dwa tysiące dziesiątym.
Znaczy ja tutaj nie chcę jakby wróżyć z fusów, jak to się mówi. W ba- w Barcelonie sztafeta namieszała, pobiła rekord Polski. Się wydawało, że w Daegu może być podobnie, bo są te same dziewczyny. A mówię, kontuzje pokrzyżowały zupełnie plany, na pewno i dziewczyn, i moje, i wszystkich związanych z ludzi ze sztafetą. Dlatego to trudno w roku olimpijskim cokolwiek wyrokować, jak to będzie. Dzisiaj problem jest chyba największy nasz, że trzeba się na igrzyska załapać, potocznie mówiąc. Obecnie mamy około szesnastego czasu, a wiadomo, że jest szesnaście sztafet. Będą myśleć rotację, trzeba po prostu biegać sztafetę. Utrudnieniem jest takie w tym sezonie coś takiego, że trzeba będzie biegać szybko już na początku sezonu, żeby właśnie w tą szesnastkę się spokojnie zakwalifikować. No ale bo są Mistrzostwa Europy, więc jestem dobrej tutaj wiary, że będzie ok.
No i biegi, czasy indywidualne, no pewnie w sztafecie chodzi też oczywiście i o zmienianie, ale też przede wszystkim o poprawianie tych czasów indywidualnych. Jest szansa, żeby któraś z dziewczyn zakwalifikowała się też indywidualnie na sto, na dwieście metrów.
Eee, myślę, że tak. No i na pewno każdej z nich to jest celem tak naprawdę. Sztafeta oczywiście jest celem, walka w sztafecie również, ale jeżeli mówię, jakaś dziewczyna zakwalifikuje się indywidualnie, czyli pobiegnie jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, a może jakby dwie pobiegi, może jedna na dwieście, może dwie na dwieście, to wiadomo, że sztafeta będzie mocna. A dogranie zmian to już jest kwestia po prostu no, dogrania z nimi, to jest moja jakby rola i mam nadzieję, że to wyjdzie tak samo jak w Barcelonie.
Weronika Wedler, osoba, której brakowało w sztafecie, osoba, która doznała kontuzji, nie poleciała do Daegu, a ona jedna z nadziei polskiego sprintu. Czy z nią już jest wszystko w porządku i czy, czy będzie mocnym punktem tej sztafety?
E, tak, z Weroniką jest wszystko w porządku, była z nami na obozie w Szklarskiej Porębie, teraz e, ostatnio badania fizjologiczne, które przeszła, pokazuje, że wszystko jest na dobrej drodze, e, wszystkie parametry poszły w górę, jest zdrowa, Ma zestaw ćwiczeń fizjoterapeutycznych, który ma wzmacniać mięsień czwórgłowy, także tutaj nic złego się nie dzieje, a wszystko idzie w dobrą stronę.
Co dokładnie będziecie robili w Portugalii? Na co się nastawiacie? Ma pan
W Portugalii chcemy popracować nad wytrzymałością specjalną i oczywiście nad szybkością. Po to idziemy w ciepłe, żeby właśnie zwiększać prędkości i to jest nasz najważniejszy cel.